Pozwolę sobie przedstawić w tym momencie hasło wyborcze, które jestem przekonany, że może być znakomicie realizowane przez bardzo dobrą drużynę. My ją nazywamy drużyną Radomia. Szanowni Państwo, tak wygląda nasze, moje hasło wyborcze na najbliższą kadencję i tak chciałbym, aby wszystkie środowiska społeczne, polityczne podchodziły do możliwej współpracy z nami i ze mną. To jest naszym celem. Wspólnie dla Radomia chcemy pracować ponad podziałami, chociaż te różnice zawsze były, są i będą. One będą dostrzegalne, ale pamiętajmy o tym, co jest największą wartością naszego miasta. My sami, radomianie, jesteśmy największą wartością i dla nich, i dla nas powinniśmy umieć pracować.
Na naszych listach są przedstawiciele Prawicy Rzeczpospolitej, Polski Razem Jarosława Gowina, Solidarnej Polski, Wspólnoty Samorządowej, są przedstawiciele Solidarności, są przedstawiciele organizacji społecznych, przedstawiciele środowisk politycznych. Są na naszych listach też doświadczeni samorządowcy. Znajdują się na naszych listach lekarze, nauczyciele, prawnicy, społecznicy, działacze sportowi. Także dla każdego, dla każdej osoby, która chce pracować dla dobra naszego miasta, na naszych listach znalazło się miejsce. To jest właśnie nasza drużyna, drużyna Andrzeja Kosztowniaka. Będziemy występowali pod hasłem, tak jak prezydent mówił, wspólnie dla Radomia. I proszę, to są państwo, których tutaj przedstawiamy. Jeżeli będą oczywiście do nas pytania, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w sposób jeszcze raz bardzo, bardzo mocny pragniemy podkreślić to, że środowisko Prawa i Sprawiedliwości w Radomiu, bo taką partię reprezentujemy, jesteśmy z tego dumni, jest zainteresowane współpracą na rzecz naszego miasta z każdym, z każdą formacją polityczną, z każdym stowarzyszeniem, czy też każdą osobą fizyczną, która chce dobra naszego miasta. To jest nasze credo, to jest coś, do czego my się odwołujemy, coś, do czego również przez te osiem lat wzajemnie dorastaliśmy. Dzisiaj chcemy bardzo silnej współpracy z każdym, z każdą formacją polityczną i społeczną na rzecz Radomia.
Szanowni Państwo, pokazaliśmy przez te osiem lat, że nie ma dla nas tutaj podziału. W Radzie Miejskiej wspólnie pracowaliśmy dla dobra naszego miasta. To my jako koalicja rządząca zaprosiliśmy do współpracy w Radzie Miejskiej przedstawicieli wszystkich organizacji politycznych, które zasiadały w tej Radzie. Wiceprzewodniczącymi Rady Miejskiej byli przedstawiciele Sojuszu Lewicy Demokratycznej, byli przedstawiciele Platformy, był przedstawiciel Polskiego Stronnictwa Ludowego. Przedstawiciele wszystkich środowisk mieli przedstawiciela jako y, przewodniczącego komisji. Także to my pokazaliśmy, że można współpracować wspólnie i można, można dzielić się władzą z opozycją. Jesteśmy chyba jednym z nielicznych miast w Polsce, które tak postąpiło, bo w Warszawie, w Kielcach, we Wrocławiu, we wszystkich innych miastach ci, którzy rządzą, tak przejmują władzę we wszystkich komisjach, w, w całej Radzie Miejskiej. My potrafiliśmy się tą władzą podzielić, pokazaliśmy, że potrafimy współpracować dla dobra miasta ze wszystkimi.
Szanowni Państwo, listy w dniu jutrzejszym, jutro w dniu jutrzejszym wszyscy Państwo otrzymacie listy gotowe wyborcze z krótkim opisem.
Może wymieńmy jedynki chociaż, bo to już są tak.
Yy, numer jeden, prezydent miasta Radomia Andrzej Kosztowniak w okręgu numer jeden. W okręgu numer dwa Dariusz Wójcik, w okręgu numer trzy Kazimierz Staszewski, w okręgu numer cztery Jerzy Pacholec i w okręgu numer pięć Jakub Kowalski. To są jedynki.